Siema wszystkim, zaczynamy nasz Wrocław Special. I tak jak zapowiadałem, jedziemy do Wrocławia od znajomego odkupić trochę samic ptaszników. Samic, kilka samców, jakieś podrostki. Generalnie całą hodowlę rezygnuję, sprzedaję i jedziemy do niego sobie to odkupić. Mamy przed sobą jakieś 300 km drogi. Podjechaliśmy więc na magazyn, wzięliśmy kilka styroboksów. Podobno brakuje mu do spakowania pająków, więc co on tam naszykował, tylko on będzie wiedział. Będąc na miejscu, korzystając z okazji, na pewno wpadniemy sobie do zoo. Zobaczymy, jak to w tej chwili wygląda, to afrykarium. Zostańcie z nami, myślę, że będzie ciekawie. Malutka przerwa na tak zwaną sikundę, bo już pęcherz cisnął i zobaczcie. Pią. Wystarczy trzasnąć drzwiami, dzieci śpią. I tak oto dotarliśmy już do Wrocławia, jesteśmy już w Afrykarium. Idziemy sobie troszeczkę pozwiedzać, zobaczymy sobie troszeczkę zwierzątek, może jakieś rybki, może nawet jakieś pająki, owady, inne rzeczy, zobaczymy. Na pewno będą hipopotamy i dużo, dużo morskich stworzeń, nie?
Nawet nie wiedziałem, że w Afrykarium w tej chwili mają zrobioną wystawkę Atta Mexicana. Ale słuchajcie, zobaczcie. Nie wiem, czy złapię ostrość. No złap. O, zobaczcie, ile roztoczy. To wszystko jest w roztoczach. A my się przejmujemy, jak nam coś wejdzie, no? Tak zrobione niestety, że nic nie widać, jeżeli chodzi o grzyba. Natomiast połączone jest to z dwoma arenami po zupełnie przeciwnych stronach. Tu jest jedna i druga. Tu w tej, co prawda, mrówek żadnych... A nie, są jakieś. Jakieś mróweczki pojedyncze są. Ale jako mrówczarz powiem, że to łba nie urywa. Zobaczcie, mamy tutaj kolejną kolonię Acromyrmex octospinosus. No nie powiem, nie wygląda to dobrze. Mają to fajnie połączone tutaj kanałami. Wielkie areny. O, fajnie to pomyślane, ale utrzymane już słabo. I też mnóstwo roztoczy. Jak ktoś jeszcze nie był w Afrykarium, to wydaje mi się, że musi przyjechać.
To jest kogoś kokon.
Jesteśmy tu drugi raz już. Pierwszym razem byliśmy, jak jeszcze Kubusia na świecie nie było. Ale jest pięknie. A w trakcie, jak młody ogarnia sobie jakiś małpi gaj i biega nie wiadomo w którym miejscu, to tata stał się powiernikiem kapelusza.
Mami, ja się już boję. Wiesz?
I na tle żyraf kończymy naszą przygodę z wrocławskim zoo. Pora wracać do auta i jechać po nasze pluszaczki. Naprawdę każdemu polecam zobaczyć to.
To widziałam.
No dobra, kochani, słuchajcie, mamy popakowane, jest tego troszeczkę, tutaj w pewnym słońcu to nie widać za dużo. Jest tutaj troszeczkę tych sztuk, mamy tutaj różnej wielkości, różnej maści pajączki, wszystko przygotowane. Bartek nam to ładnie poszykował, więc lecimy z tym sobie powolutku do Bydgoszczy. I tam będziemy już jutro, wtedy to wszystko się tym zajmować, szykować pojemniki, terraria i tym podobne rzeczy. Czasu za bardzo nie było nawet na to, żeby jakoś nagrywkę zrobić z Bartkiem, się przywitać i tak dalej. Natomiast spędziliśmy sobie jeszcze tak pół godzinki na pogaduchach na różne tematy. Bardzo fajny człowiek, w ogóle wszystkie Bartki chyba fajne chłopaki, także przed nami 3 godziny drogi. Jedziemy do Bydgoszczy. Wypakujemy się w magazynie, jedziemy się przespać, a w niedzielę szykujemy. No i jesteśmy już na magazynie. Przywieźliśmy pajączki, mamy już poniedziałek. Wczoraj sobie zrobiliśmy po prostu dzień urlopu, stwierdziliśmy koniec pracy, więc dzisiaj trzeba się za to zabrać z kopyta. Więc trzeba to wypakować. Młody już szykuje terraria. Kilka szkiełek już uszykowanych, kolejne się robią. Tylko absolutnie sił brakuje, nie chęci, ale sił. No ale cóż, trzeba, trzeba. Zaraz zrobimy sobie szybciutki unboxing, pokażemy, co przywieźliśmy, jakiej wielkości i tyle. I będziemy to przekładać. No dobra, sztuka pierwsza. Nhandu chromatus, samiec. Taki trochę wyliniec już, ale myślę, że się jeszcze nada, bo dwie samiczki są dosyć duże. Jak tylko zdążą wylinieć, to się przyda. Troszeczkę maluchów, wersji kolor chyba 5 sztuk i Avicularia Peri Purple. Maluchy, jak to wyglądają, tak wyglądają, każdy to zna, myślę. Nie będziemy tutaj za bardzo cokolwiek pokazywać, bo to wciąż L1, L2 maluchy w każdym razie. Samiec Psalmopoeus pulcher do świeżo wyliniałej samiczki. Nie będę go otwierać, bo nie chce mi się z nim ganiać. Przyszykujemy mu braplasta, przerzucimy do braplasta. Niech się napełnia i będzie gotowy do akcji. Samczyk Davus pentaloris. Nawet nie patrzyłem, czy on jest dorosły, czy nie.
Tak, chyba tam są bulbusy z tego co widzę. Ale później się przyjrzymy dokładniej. I tu mamy pierwszą krowę, tudzież inne stworzenie. Ogromna Poecilotheria regalis. Zobaczcie. Może jeszcze nie jest największa, ale już jest całkiem spoko. Dupka napchana. Fajna. Regalisy. Szatany. Bomba horrida, samiczka. Bomba horrida, bomba kabokla. Nie wiem, która nazwa teraz jest bardziej obowiązująca. W każdym razie nie będziemy jej wyciągać, nie będziemy jej pokazywać. Ona jest zbunkrowana do wylinki w tej chwili, więc nie będziemy jej przeszkadzać. Druga samiczka, bomba horrida czy bomba kabokla. No, już się skitrała. Nie wiem, czy tu będzie coś ją widać. No, jak na złość nam weszła pod korzonek. Co tam? Tego chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, to już wszyscy widzą. Nandu chromatus, czy tam Vitali chromatus teraz się nazywa. Ładna samiczka, taka z 6-7 DC. Fajna locha. No i jest też samiec bomba horrida, gotowy do działania. Mamy oczywiście trochę trywializmów, takich jak genikulaty, samce i samiczki. Jest tego więcej, nie będę każdej pokazywać, no bo wiadomo, jak gienia wygląda. Jaki koń jest, każdy widzi. Bomba horrida, kolejna, mały samczyk, nieduży, w przyszłości też będzie działał. I już w drugiej ręce mam Psalmopoeus reduncus, mała samiczka, nieduża, taka 1,5-2 DC, nie więcej. Balfa, nieduża, malutka, gdzieś tu jest, naprawdę, wczoraj ją widziałem. Kolejny Psalmopoeus reduncus, maluszek. Jeszcze jeden reduncus, samiczka. A to jest taka ciekawostka, bliżej nieokreślony, na ten moment niezidentyfikowany gatunek poe. Wiadomo, że samiec, ale co to jest? Nie mam pojęcia. Bartek też nie wiedział. Później sobie sprawdzimy, może coś się okaże.
Podrostek, samczyk Nhandu chromatus. Phormictopus Green Gold Carapax. Nie wiem, jaka płeć. Później sobie sprawdzimy. Ale taka już fajniejsza sztuka. No i coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli 3 karibeny wersji kolor. 4,5 DC, 3 DC i 6 DC. 5,5, 6 mniej więcej. 3 DC. O, Wiktoria! Proszę.
Jest taka mała.
No.
Ja.
Wcale nie taka mała.
No, już, ale faktycznie zagłodzona.
Kolejny samczyk Chromatusa. Podrostek. Samczyk Phormictopus auratus. A akurat tego trochę mamy, ale i to się przyda. Kolejny maluszek Psalmopoeus reduncus. I samczyk Lasiocyano sazimai. Zobaczcie te barwy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest prześliczny. Fioletowy, niebieski, nie wiem, jak to określić. No i co? 6 maluszków czegoś, co się najbardziej boję na świecie, czyli Pterinochilus murinus Dark Color Form. <clears throat> Natomiast tutaj ja już uprzedziłem Bartka, że najprawdopodobniej ma Murinusa z wolnego wybiegu, bo tutaj nie znalazłem ani sztuki niczego, ani martwego, ani żywego. No i tak według wzrostu to chyba nie trzeba przedstawiać. Brachypelma hamori, Brachypelma hamori, Brachypelma hamori. No i to są pająki. A, zapomniałbym o Brachypelmie hamori. Trochę większy Pterinochilus murinus DCF. Ale samiec. A tu mamy balfę. Balfę taką już pod 4 DC. Samiczka bardzo ładna. Maluszki Hapalopsus formosus.
A tu mamy coś ciekawszego niż pająki, w sensie innego. Malutkie skorpioniki Euroscorpius, czy jak to tam się czyta? Euscorpius. Tutaj są babole. Jakby komuś było mało genikulat, no to jest trochę więcej. Psalmopoeus pulcher, samiczka. Samiczka Aviculari Perepropo, trochę większa. Incei Classic przeszła wylinkę w transporcie. Kolejna Perepropo. I 4 sztuki Tliltocatl vagans. Tadam! I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wyciąganie pająków. No to teraz młody, jeszcze nie podnoś. W związku z tym, że to jest bardzo łagodny pająk, czyli Brachypelma hamori, dla początkujących idealny moim zdaniem. Poza tym, że się mocno wyczesuje, to teraz ośmiolatek będzie przekładał tego pająka. Z daleka penseta, tak?
No, dalej. Dobry pająk, nie tutaj. Tak. Dobrze idziesz. Spokojnie, nie czesz się. No, dalej. Idź. Idź dalej. Spokojnie. Spokojnie.
A kto aranżował terrarium?
MrówSon. Brawo.
Cześć.
Słuchajcie, skoro tak łatwo poszło u Mrówsona, no to teraz mama Mrówsona z arachnofobią. Zobaczcie, jaką wzięła wielką pensetę. <laughs> Dajesz.
Nie tu, nie stawiaj się, nie stawiaj. Idź, idź, idź.
Może ja wezmę.
Nie.
No nie jest ci posłuszna.
Gdzie macie keczkapa?
Tutaj. Czekaj, ja ci troszkę pomogę. O, tak ci pomogę. Idzie.
Zacznę.
Grzeczny pająk.
Jeszcze kawałek. No jeszcze, jeszcze. No, weź, zabierz nóżki, zabierz.
No i proszę. Osoba z arachnofobią też może obsługiwać braszkę.
Dobrze, że miotacza ognia nie podłączyła do tej miotły.
A tu jest miejsce, tu, ze spustem.
No dobra. Mamy już czwartek. Długo nam to zajęło. Po ogarnianie wszystkiego właśnie przerzuciliśmy ostatnie dwa pajączki, zmieniły już swoje lokum na jakieś takie dłużej terminowe. Ostatnimi pajączkami, które przerzuciliśmy, było tu akurat w tych pojemniczkach Monocentropus balfouri, taki tam nieduży podrostek, i Phormictopus Green Gold Carapax. Tak więc to mamy już w tej chwili wszystko absolutnie przełożone. Tyle. Miejsca jest coraz mniej. Miejsca jest już naprawdę malutko się zrobiło. Cóż mogę powiedzieć, tu już nawet u góry stoją terraria. Są wszystko samiczki. Wczoraj, jeszcze Wam pokażę, wczoraj na przykład dopuszczaliśmy sobie tutaj samiczkę Psalmopoeus pulcher. Bardzo ładnie, szybko poszło. Dopuszczaliśmy sobie jeszcze Psalmopoeus reduncus. Też bardzo szybko, fajnie poszło. Tutaj mamy jeszcze jednego reduncusa do dopuszczenia i dwa pulchery. Czekamy tylko, aż się samiec napełni. Następnie dopuszczane będą Chilobrachys natanicharum, dawne Electric Blue. I dopuszczany będzie Phormictopus auratus. Piękna samiczka. Właśnie jest rozkarmiana. O. Tak to sobie wygląda. Podniesiemy jeszcze. Taka ładna samiczka. Wcina sobie dubie. Niech sobie je. No i cóż, z następnych dopuszczeń to na pewno będzie Karibenka versicolor. Ona jest już po wylince, ma około 6 cm ciałka, więc będziemy ją próbowali dopuszczać. Gdzieś nam się teraz skitrała, a jest tam w korku. Tutaj mamy jeszcze dwie samiczki versicolor. Ta jeszcze potrzebuje jednej wylinki do dorosłości, ta jeszcze pewnie ze 3 i ta też jeszcze ze 3, bo ona ma tam dopiero, bo ja wiem, ze 3, 3,5 cm ciałka, więc trochę tych samiczek tutaj się narobiło. Przy okazji korzystając, szukam dorosłego samca adulta Psalmopoeus victorii. Jeżeli ktokolwiek ma, podzielcie się kontaktem, namiarem, dawajcie znać proszę, bo szukamy takiego samca. Druga sprawa, tu mamy Psalmopoeus irminię, która położyła nam kokon. Mamy te 215 sztuk i ona się szykuje prawdopodobnie w tej chwili do kokonu wtórnego.
To by było na tyle z tego odcinka specjalnego. Długo to trwało, nim to wszystko poogarnialiśmy, ale też pająków było naprawdę, naprawdę dużo. Przed nami dużo pracy z dopuszczaniem, jak widać. Tyle. Trzymajcie się. Dzięki.